Witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was ze spóźnioną premierą zdrapki Szmaragdowy Dolar. Premiera odbyła się 31 marca 2022 roku. Z tyłu, jak widzicie, mamy 9 stopni wygrania. Najmniejszy stopień to jest 5 zł, a pierwszy stopień to jest ta główna wygrana, czyli 175 tysięcy złotych. Także co, moi drodzy, zapraszam Was do oglądania. W zdrapce Szmaragdowy Dolar chodzi o to, że mam tutaj wygrywające liczby i w Twoich liczbach trzeba znaleźć te wygrywające liczby, to się wygrywa, przypisałem do niej kwotę. Jeżeli znajdziemy szmaragd, to też się wygrywa, przypisałem do niej kwotę. Także moje wygrywające liczby 8, 25, 13, 3. 16 nie ma, 30 nie ma, 31 nie ma, 32 nie ma, 4 nie ma, 26 nie ma, 23 nie ma, 34 nie ma, 11 nie ma, 6 nie ma, czyli zdrapka przegrana. Moje wygrywające liczby 24, 18, 12 i 14. 16 nie ma, 29 nie ma, 17 nie ma, 28 nie ma, 25 nie ma, 2 nie ma, 31 nie ma. Jest szmaragd, zaraz sprawdźmy, ile to jest. 5 zł. 13 nie ma, 15 nie ma. Czyli jak widzicie, ta zdrapka jest wygrana, jest szmaragd. Kolejna zdrapka i moje wygrywające liczby 8, 16, 7 i 1. 4 nie ma, 21 nie ma, 15 nie ma, 17 nie ma, 6 nie ma, 28 nie ma, 23 nie ma, 35 nie ma, 2 nie ma i 9 też nie ma. Czyli zdrapka przegrana.
Wygrywające liczby 25, 11, 31 i 21. 32 nie ma. 12 nie ma. 33 nie ma. 23 nie ma. 19 nie ma. 22 nie ma. 35 nie ma. 24 nie ma. 4 nie ma. I 9 nie ma. Czyli podsumujmy, na zdrapki wydałem 20 zł, a 5 zł udało mi się wygrać, czyli jestem 15 zł na minusie. Także co, moi drodzy, jeśli Wam się filmik spodobał, nie zapomnijcie stawić łapki w górę oraz subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się ciepło, cześć!